Dobra, jesteśmy. Przestrzeń tutaj na koło. Odkurzona, wymyta. Może nie tak idealnie, bo na sucho robiłem, ale będzie ok. No, gdybym się postarał, to by jeszcze wyglądało to jak nowe. E, ale po tym, co tutaj było, to jest, myślę, uważam, pierwsza klasa, ekstra klasa. No i tak to wygląda. Dobra, to na tyle. Mm, mam czysto, do oczu mi się nie będzie sypać. Można jutro robić, wszystko przygotowane. No i to tyle. Muszę ściągnąć to, bo to nie wiem, dlaczego to było. Zaraz to odetnę. Trytka. Ona jest luźna, coś tu wisiało. Odcinam, porządkuję i to wszystko. Tutaj też coś było. Tu w ogóle coś jest. Co to jest? Do czego to cholerstwo jest? Do niczego. Muszę jedną odciąć, sprawdzić, kurde, dlaczego one są. Ani tu przewód nie idzie, ani nic. Tutaj też na dole. Dobra. O, tu na kołyk. Czemu to takie pogięte cholerstwo? No dobra, to na tyle.